Siemanko, witajcie na kanale Perfumaniac, gdzie jak zawsze gadam Wam tutaj w dosyć rzeczowy sposób o perfumach. Okres studniówkowy powoli nam się rozkręca, także dzisiaj kilka fajnych propozycji na studniówkę, a więc bez zbędnego gadania tradycyjnie już trzy, dwa, jeden, zaczynamy! Jak już mówiłem na wstępie, okres studniówkowy rozkręca nam się na dobre i studniówka to naprawdę bardzo fajne wydarzenie, na którym wypadałoby również dobrze pachnieć. Dzisiaj postaram się Wam podpowiedzieć kilka propozycji, które idealnie wpasują się do studniówkowego klimatu, do studniówkowego stroju. Takie, dzięki którym wyróżnicie się z tłumu, bo zapewne ponad połowa Waszych ziomeczków będzie pachnieć jakimiś saważami, strongerami czy ultramal. Dzisiaj ode mnie sześć świetnych studniówkowych propozycji, które pozwolą Wam wyróżnić się z tłumu i jednocześnie bardzo dobrze pachnieć, zrobić niemałe wrażenie. Także będzie to podzielone na dwie kategorie, o czym już dowiecie się za momencik. Perfumy, które dzisiaj Wam zaprezentuję, niestety są perfumami dosyć drogimi i zdaję sobie z tego sprawę, że budżet typowego nastolatka nie jest z gumy, nie jest jakiś mocno rozciągliwy. Dlatego polecam Wam zamiast pełnych flakonów kupić sobie na przykład jakąś odlewkę któregoś z tych zapachów. Taka odlewka spokojnie starczy Wam na studniówkę, jak i kilka innych wydarzeń, starczy na kilka globalnych użyć, ale nie chodzi właśnie o to, żeby mieć jakiś flakon na dłuższą metę, tylko żeby właśnie taką odlewkę wykorzystać na studniówkowy wieczór, na studniówkową noc. Wtedy nie wydacie dużej kwoty, a będziecie naprawdę fajnie pachnieć. I tutaj z pomocą przychodzi sklep zapachniści kropka com kropka p l. Jest to bardzo fajna opcja, jest to sklep z perfumami, sklep z kosmetykami, taka internetowa drogeria, w której właśnie najciekawszą opcją jest to, że możecie kupić sobie właśnie próbki, odlewki perfum w pojemnościach już od trzech mililitrów i dzięki temu możecie przetestować sobie dany zapach przed zakupem pełnego flakonu, żeby sprawdzić, czy ten zapach Wam się podoba lub nie podoba. Lub po prostu nie wydając dużej kwoty, kupić sobie zapach konkretnie pod daną okazję, jaką na przykład może być studniówka. I wtedy taki malutki mini flakonik możecie włożyć sobie nawet do kieszeni marynarki i po prostu nawet dopsikać się w trakcie imprezy. Z moim kodem Perfumaniac macie dziesięć procent zniżki na odlewki perfum, jak również niepełne flakony perfum, także zapraszam do zapachnistych zapachniści kropka com kropka p l. A tymczasem przejdźmy już do głównego tematu tego odcinka, czyli perfum na studniówkę. Dzisiaj pokażę Wam sześć propozycji podzielonych na dwie kategorie. Pierwszą z kategorii będą zapachy świeże i eleganckie, no bo nie każdy nawet w okresie zimowym lubi pachnieć ciężkimi, mocnymi zapachami. Zapachy świeższe, zapachy bardziej rześkie również mogą być z powodzeniem używane zimą i takie zapachy również potrafią być bardzo eleganckie i pasować do eleganckiego ubioru.
Drugą grupą natomiast będą zapachy dla wielbicieli nieco cięższych klimatów, zapachy bardziej otulające, zapachy słodsze, zapachy bardziej ciepłe. I po trzy właśnie propozycje z tych dwóch kategorii wybrałem dla Was, które moim zdaniem idealnie wpiszą się w studniówkową noc. I zaczniemy sobie od tej świeższej, bardziej rześkiej kategorii. I tutaj pierwszą propozycją ode mnie będą perfumy Louis Vuitton Imagination. Jest to kompozycja bardzo elegancka, sprawdzi się idealnie w takim wydarzeniu, jakim jest studniówka. Mimo że jest to zapach świeży, zapach powiedziałbym bardziej na letnie pory, to mimo wszystko na studniówkowy wieczór do garnituru, do białej koszuli sprawdzi się idealnie. Mam sobie dużą dozę elegancji i mimo swojej lekkości może wywołać naprawdę bardzo pozytywne wrażenie. Jak Louis Vuitton Imagination pachnie? Jest to zapach z dużą dozą cytrusów, z dozą imbiru również w otwarciu. Wszystko to jest podane na takiej drzewnej bazie. Tam w tle również mamy odrobinę kwiatu pomarańczy, mamy również nuty herbaciane, co daje taki bardzo fajny, rześki, ale jednocześnie bardzo elegancki efekt. Jakość tych perfum jest na najwyższym poziomie, nie czuć tam ani grama syntetyczności, za co również wielkie pochwały. No niestety największym minusem tych perfum jest ich bardzo wysoka cena, no ale jak już mówiłem, na studniówkę możecie wyposażyć się w odlewkę. Myślę, że pięć mililitrów spokojnie starczy na studniówkę, na dopsikanie się w trakcie studniówki i zostanie jeszcze na jakąś kolejną okazję. Także Louis Vuitton Imagination, zapach świeży, ale zarazem bardzo wyrafinowany, bardzo elegancki. Moim zdaniem na studniówce będzie grał bardzo fajnie. Drugie perfumy z tej lżejszej, bardziej świeżej kategorii to perfumy, które idealnie pasują z garniturem i białą koszulą. Mowa tutaj o perfumach Amouage Reflection. I jest to najwyższa jakość, świetne parametry, czystość i elegancja zamknięta właśnie w takim flakonie. Perfumy te mogą ko- kojarzyć się co nieco z klasycznym Jean-Paul Gaultier Le Male, jednak Amouage Reflection to jest takie Le Male w wersji bardziej niszowej, w wersji luksusowej. Tutaj po prostu czuć luksus, tutaj po prostu czuć pieniądz, jak to się mówi. Jest to klasyczny białokwiatowiec oparty na drzewnej bazie z lekką dozą cytrusów. Zapach, który od samego początku do samego końca kojarzy się z nam z wyrafinowaniem i naprawdę piękną elegancją. Parametrowo wypada całkiem nieźle, spokojnie osiem godzin na skórze wytrzymuje, nawet do dziewięciu dziesięciu przy większej aplikacji. Projekcji może nie ma jakiejś dużej, ale ma projekcję bardzo zauważalną. Jak już mówiłem, ten zapach idealnie idzie w parze z garniturem, z białą koszulą, z krawatem, z muszką. Eleganckie okazje to jest jego dzień codzienny, że tak powiem. Perfumy również bardzo drogie, ale jak już mówiłem, na studniówkę spokojnie możecie wyposażyć się w odleweczkę i cieszyć się bardzo eleganckim, bardzo wyrafinowanym zapachem i myślę, że Nikt lub niewiele osób na studniówce będzie tak pachnieć. I ostatnie perfumy idealnie wpasowujące się w elegancki studniówkowy klimat z tej świeższej kategorii. Perfumy również niszowe, ale dostępne w bardziej przystępnej cenie, także nawet tutaj moglibyście pokusić się o Flawkon. Mowa oczywiście o Essential Parfums Bois Imperial. Zapach drzewny, ale taki nietypowy. Jest to zapach dosyć charakterystyczny. Zapach, powiedziałbym, z lekka laboratoryjny. Nie jest to takie typowe drzewo, nie są to takie typowe drzewne nuty. Mamy tutaj, powiedzmy, takie przefiltrowane drzewne aromaty, które powstały gdzieś w jakimś perfumowym laboratorium. Jest tutaj lekka kwaskowość, jest tutaj również dużo lekkości, zapach drzewny z taką właśnie drzewną, laboratoryjną kwaskowością, z lekkim takim pudrowo-pylistym aromatem w tle, jednak nie jest to jakoś mocno zaznaczone, jest to po prostu takie fajne tło sprzyjające temu zapachowi. Jeśli chodzi o parametry, no to są naprawdę godne pochwały, bo w tej cenie no to dużo droższe propozycje, które nawet wcześniej wymieniałem, no nie posiadają takich parametrów. Bois Imperial spokojnie utrzymuje się ponad dwanaście godzin na skórze, projekcję zwłaszcza w pierwszych godzinach ma bardzo dużą, także tutaj z aplikacją bym radził postępować dosyć ostrożnie. Zapach bardzo uniwersalny, sprawdzi się na co dzień, ale sprawdzi się także do tych eleganckich sytuacji, do garniaka, do koszuli, do krawata czy muszki. Moim zdaniem również będzie pasował idealnie i na pewno zbyt wiele osób na waszej studniówce w ten sposób nie będzie pachnieć, także jeśli chcecie pachnieć elegancko, świeżo i dość nietypowo, Bois Imperial będzie bardzo dobrym wyborem. Przejdźmy tym razem do tej cięższej, bardziej ciepłej kategorii zapachowej. Tutaj będą trzy zapachy nieco cięższe i pierwszym z nich, który chciałbym Wam zaprezentować i polecić na studniówkę, będzie Tom Ford Noir Extreme Parfum. Są to perfumy, które pachną bardzo drogo. Może to nie jest jakaś najwyższa półka cenowa, bo wcześniej wymieniane przeze mnie perfumy były no jednak droższe od Tomka, ale no tani też on nie jest, także no tutaj <laughs> niezaprzeczalnie cena jest również dość wysoka, no ale zapach pachnie drogo, ma bardzo wysoką jakość składników i już od pierwszego powąchania można się po prostu w nim zakochać. Zapach w głównej mierze korzenny. Mamy tutaj imbir, mamy kardamon, mamy właśnie całą masę nut korzennych. Wszystko jest podane na takiej waniliowo-drzewno-skórzanej bazie. Mamy odrobinę nut cytrusowo-kwiatowych, ale które są gdzieś tam schowane bardziej na drugim planie. Pierwszoplanową rolę odgrywają tutaj nuty korzenne. Jest to prawdziwa korzenna bomba, zapach bardzo elegancki, zapach, który na studniówkę moim zdaniem wpisze się idealnie.
Z eleganckim strojem będzie komponował się wyśmienicie. Parametrowo, jeśli chodzi o trwałość, wypada bardzo dobrze na mojej skórze, spokojnie dziesięć godzin wytrzymuje. Trochę gorzej jest z projekcją, nie jest ona jakaś bardzo dalekosiężna, zapach trzyma się raczej bliżej nas, ale cały czas daje, zaznacza nam tutaj swoją obecność. Także Tom Ford Noir Extreme Parfum, wybór na studniówkę idealny dla osób, które cenią sobie nieco cięższe, nieco cieplejsze, bardziej korzenne aromaty. Możecie się spokojnie wyposażyć w odlewkę i zrobić furorę na studniówce. Kolejne perfumy, moim zdaniem bardzo dobre na studniówkę, z tej cięższej kategorii, które pozwolą wyróżnić Wam się z tłumu. Perfumy Nishane Fan Your Flames, czyli w kokos podany na wytrawny sposób, z dozą rumu, z dozą również nut drzewnych. Zapach również bardzo elegancki, zapach wieczorowy, zapach zimowy. No i moim zdaniem dość uniwersalny, ale z garniturem czy koszulą sparuje się również bardzo dobrze. Jeśli chodzi o parametry, trwałość spokojnie ponad dwanaście godzin, projekcja może nie jest jakaś duża, bo mamy tutaj do czynienia ze stężeniem ekstraktu perfum, także trwałość będzie bardzo duża, projekcja będzie nieco niższa, ale oczywiście to nie przeszkadza w użytkowaniu i nawet z większych odległości, mimo tej trochę mniejszej projekcji, zapach będzie bardzo dobrze wyczuwalny. Mimo obecności kokosa zapach nie jest słodki, zapach nie jest mdły. Jak już mówiłem, kokos w tych perfumach podany jest w bardzo wytrawny sposób, z dozą właśnie nuty rumu, czyli jest lekko alkoholowo. Mamy również dosyć ciężką drzewną bazę, odrobinę korzenności, odrobinę, powiedziałbym nawet ziemistości w tych perfumach da się wyczuć. Jest naprawdę luksusowo. Jak to na Nishane przystało, jakość składników na najwyższym poziomie. Nie czuć tutaj jakiejś chemiczności, syntetyczności. Nic dodać, nic ująć. Dla mnie świetny wybór na wieczorowe wyjście, na wieczorowe imprezy. I taką właśnie imprezą będzie studniówka i zapach, który pozwoli wyróżnić Wam się z tłumu. Także roznieccie Wasze płomienie Fan Your Flames Nishane. Jak najbardziej polecam do studniówkowego użytku. I trzecie perfumy z tej nieco cięższej kategorii, również perfumy, które pachną bardzo luksusowo, pachną bardzo drogo, no i niestety są bardzo drogie. Maison Francis Kurkdjian Grand Soir, perfumy ambrowo-waniliowe z dodatkiem nut drzewnych, z dodatkiem również odrobiny cytrusów, odrobiny lawendy, ale pierwszoplanową rolę odgrywa tutaj wanilia. Jest ona podana w dość nietypowy sposób, bo w dużej ilości perfum waniliowych wanilia jest dosyć słodka, dosyć mdła czasami, dosyć przytłaczająca. Tutaj jest bardzo nietypowo, bo ta wanilia jest, powiedziałbym, lekko musująca. Daje to taki naprawdę bardzo fajny, drapiący w nosie efekt. Oczywiście nie kojarzcie tego drapania negatywnie, jest to drapanie bardzo pozytywne. Mamy również tutaj sporo nut ambrowych, nut żywicznych i to właśnie połączenie wanilii z tymi żywicznymi nutami, w szczególności myślę, że żywica labdanum daje tutaj taki lekko drapiący, musujący efekt. Perfumy bardzo wyrafinowane, bardzo eleganckie.
Środowisko garniturowo-koszulowe pod krawatem, pod muchą, to ich naturalne środowisko. Perfumy bardzo eleganckie, na studniówkę moim zdaniem do garniaka sparują się idealnie. Cena niestety bardzo wysoka, ale również możecie poratować się odlewkami, które na studniówce zrobią niesamowitą robotę. Parametrowo również wyśmienicie. Trwałość spokojnie ponad dwanaście godzin, projekcja również dosyć duża. Także tutaj pod tym względem nie mam żadnych zarzutów. Także M F K Grand Soir, moim zdaniem wybór, który bardzo wyróżni Was na studniówce. I to byłoby na tyle. Dajcie znać w komentarzach pod filmem, jakie według Was są świetne wybory studniówkowe. Ja niestety swoją studniówkę mam już bardzo dawno za sobą, nie jestem już tutaj, że tak powiem, małolatem, ale myślę, że te propozycje, które zaproponowałem, nie jednemu małolatowi przypadną do gustu i pozwolą wyróżnić się z tłumu na studniówce, gdzie zapewne będzie królował mainstream, będą jakieś Sauvage, Miliony, Jean-Paul Gaultier Ultramale, czy chociażby seria Stronger With You od Armaniego. Natomiast sześć wymienionych przeze mnie propozycji pozwoli Wam być oryginalnym, nietypowym i pachnieć bardzo dobrze, zrobić niesamowite wrażenie. Ale również chętnie poczytam sobie, jakie są propozycje studniówkowe od Was, czego Wy użylibyście na studniówce lub co planujecie użyć, jeśli są tu jacyś również studniówkowicze. A tymczasem zapraszam Was jeszcze do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli mój perfumowy content Wam odpowiada. Jeśli chcecie być ze mną na bieżąco, kliknijcie również dzwoneczek. Zapraszam na moje social media, na TikToka, na Instagrama. A tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć!